Witam, słuchajcie, dzisiaj chcę Wam pokazać, co tak naprawdę wożę ze sobą na takie wyprawy. No dzisiaj tutaj nad morze też się wybrałem znowu, no i przy okazji na single. Na single to nie single, to takie ścieżki, jak to leśne ścieżki na gravela. Przy okazji, no bo przecież stówka to mało, jeszcze trzeba się dobić. Oczywiście, że tak. Ten rower to lubi. No ja tutaj za bardzo drogi nie znam, więc muszę uważać, ale to jest trasa dla takich rowerów. Nie ma za dużo takich korzeni, malutkie jakieś, aczkolwiek fajnie się schować od tego wiatru i można naprawdę sobie tutaj pojeździć. No dobra, nie wiem, czy światełko byście mieli dobre. Ja muszę gdzieś stanąć i wam wtedy pokażę. Teraz tutaj. Okej. Hej. No my tutaj na single nie będziemy, to nie jest rower na single, ale czemu nie po takiej drodze? Ja, słuchajcie, gdzieś poszukam jakiejś ławeczki, to ja wam to wszystko, te klamoty wyjmę. Hej. Zaraz do was wracam, tylko się tu muszę gdzieś przebić. Już jestem z powrotem, słuchajcie. No właśnie chcę wam opowiedzieć na temat, co zabieram na takie podróże. Tutaj wyjechaliśmy z tamtego lasku, tutaj przejechałem, żebyśmy po prostu mieli na spokojnie, żebym mógł wam pokazać, o co chodzi. No to są takie szutry. Wiadomo, że na single tam, co byli ludzie, nie będziemy wjeżdżać, natomiast chcę wam pokazać tak naprawdę bez ściem, bo jestem 50 km od domu, co tutaj jest. A więc pierwsze, co się kryje, pierwsze, co się kryje. Co tu się kryje? Mamy tutaj dosmarowanie łańcucha na długich trasach przydatne. Wiadomo, że trzeba mieć multitoola. Rzecz podstawowa. No i tutaj to ustrojstwo. Tam jeszcze mamy jakąś spinkę, jakby do sklepu doładować się, czyli wodę po prostu, żeby sobie dokupić, bądź jakiegoś bananiora. Tutaj z camelbacka, bardzo sprytne. Ja tutaj muszę was na chwilę położyć. Tylko żeby mi się kamera nie wróciła. Ja to poodpinam pręciutko i będę wam pokazywał, ponieważ są tu trzy kieszenie. Już wracam. A więc tak, co my tutaj mamy? Bardzo sprytnie. Tutaj mamy naboje. Naboje. Oprócz naboi oczywiście, bo żeby czymś nabić potrzebne, no tutaj spinki. No i spinki, no spinki mam do wielu rowerów, bo ja akurat przekładam to tylko. To są spinki do łańcucha.
Co dalej? To do tego zaraz dojdziemy. Tabletki od bólu głowy, wiadomo, w razie czy tam głowy, czy coś was bolała na trasie, no trzeba coś z tym zrobić, a jechać trzeba. Do tych sprzętów zaraz dojdziemy. Co tutaj? Tutaj znajdują się pompki. Pompka numer 1, Lezyn. Pompka numer 2. Wiem, zobaczcie, jakie to jest małe, podług mojego palca. Podług mojego palca, zobaczcie, jakie to jest malutkie. Ta jest trochę większa, na różne tam wentyle. Nieważne, działają tak samo. Wkręcamy tutaj nabój. Tutaj jest wkręcany nabój. Tu cyk i mamy załatwioną sprawę, jeśli chodzi o pompowanie. Teraz jeszcze będę musiał tutaj was gdzieś postawić. Mi się to nie wywaliło. I muszę otworzyć tutaj wam. Nie wiem, czy będzie widać, będzie widać, będzie widać. Będzie chyba coś widać, więc na spokojnie. Tutaj sznurki. Sznurki są to sznurki, te są takie mniejsze, te są już grube, to bardziej w MTB pewnie, albo też jak rozsypniecie inne opony. Sznurki, spinki, obcinaczki, kolejne spinka. I w sumie, no jeszcze tam mam skuwacz do łańcucha. Skuwacz do łańcucha, ponieważ jeszcze mam skuwacz do łańcucha, ponieważ no skuwacz do łańcucha jest potrzebny, no bo co z tego, że mamy spinkę, jak jeszcze trzeba te piny wywalić i wpakować sobie nową, założyć spinkę, więc tutaj w tym przypadku trzeba pamiętać gdzieś z tyłu głowy, że trzeba mieć też jak to ściągnąć. Do rzeczy, są tu dwa sprzęty. Stans No Tubes, bardzo dobra firma, jeśli chodzi o mleko. Natomiast zawiodła mnie już kilka razy. Znaczy kilka razy zawiodła, w sensie takim, że to zależy od opon, słuchajcie, ja tak uważam, bo teraz tak, bardzo sprytnie to zrobili, takie ustrojstwo. Widać? Kurde, widać, widzicie, czy nie widać? Widać. A więc tak, takie ustrojstwo. Tutaj mamy bolec, on jest taki dosyć pyk, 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 ostry. Wkładacie, wyciągacie i sprawa załatwiona. Jest jedna wada tego systemu, którą ja już przerabiałem na... Jest jedna wada tego systemu, ale to o tym za chwilę. Natomiast mamy jeszcze coś takiego. To już jest niezawodne. <laughs> No to słuchajcie. Tutaj sznurek wpychamy, wyciągamy, finish. Obcinaczkę przycinamy, strzał nie z kompresora, tylko z naboju i jedziemy dalej. Słuchajcie, ja to spakuję, a ja wam powiem, dlaczego ten sprzęt się słabo nadaje. Dlaczego to? To jest fajnie zrobione, bo tu odkręcamy, tam mamy ileś tych strzałek, ja to nazywam. Natomiast, niech ja się spakuję, bo czegoś zapomnę. Ojej. Dobra. Jeszcze chwila. Więc to ja wożę, słuchajcie, ze sobą.
No i teraz byście powiedzieli, że co tak naprawdę się sprawdza, a co się nie sprawdza. Więc tak, musimy mieć skuwacz do łańcucha, no bo bez tego nie da rady założyć spinki i tak dalej. Kombinacje różne są, ale to nie. Trzeba mieć skuwacz. Te, co są takie przy tych multitoolach, no słabo się to sprawdza, to nie moja bajka. Coś do ucięcia, czyli mamy takie po prostu szybko złączki, o takich rzeczach nie mówię, ani na przykład też o obcinaczkach też. O co chodzi z tym sprzętem do tutaj do opon? No, pompeczki widzieliście, bardzo małe, chcecie, możecie sobie wziąć 5 naboi, jak nie wiem, jakaś tragedia by się miała na trasie zdarzyć, ale uważam, że dwa, ja ważę dwa, ponieważ nie miałem takiej przyczyny, żebym na przykład użył więcej, nie? Przeważnie jeden, więc no ale jak się komuś tak zdarza, no to proponowałbym wziąć na przykład 2-3 sztuki, no czy 3 albo 4 nawet, no zależy co tam wam się dzieje po trasie. Jeśli chodzi o naprawę, no bo tu głównie chodzi o to, chodzi o naprawę kół tubeless, czyli kół, które tak naprawdę, no bo tam nie ma w środku dętki, nie? Się ufajdał piachem. Nie ma dętki, więc tutaj jedyna naprawa jest po prostu wbić ten sznurek, gdzie jest już bardzo takie duże rozcięcie, bo w środku jest mleko, ono sobie poradzi, spokojnie sobie poradzi do jakichś takich jak igła, jak jakieś iglice, ono sobie poradzi. Natomiast nie poradzi już sobie, jak będzie rozcięte, to jest wiadomo, tak? Wiadoma sprawa. Mały sznurek jest małe rozcięcie, duży sznurek jest duże rozcięcie. No i teraz dlaczego Stance? Stance bardzo dobre mleka produkuje, ja też jeżdżę na nim, chwalę sobie Stance No Tubes. Amerykańska, amerykańska. No i teraz tak, ktoś by powiedział, no to skoro tak dobra firma, to na pewno wypuściła dobry sprzęt. Fajne to jest, jak najbardziej szanuję ich. Tylko jest jedna wada tego systemu. Ja miałem jeszcze w szosie Endurance, miałem po prostu opony Pirelli, to zakładanie, ale nieważne. Cinturato Velo. O co chodzi? Tam wkładka spowodowała, że chciałem też to sobie wsadzić, mówię, a fajnie będzie, tylko wsadzę i wyciągnę. No i tu był błąd. Ja co pakowałem, okazywało się, że tak naprawdę działo się to tak, że co próbowałem wepchnąć, to mi się to łamało. To jest taka, to jest ostrawe, ale to jest takie tworzywo, bardziej plastikowe. I powiem wam, że no to się słabo, słabo sprawdziło. Może przy, nie wiem, jak jest słabsza wkładka antyprzebiciowa, no ale teraz ryzykować, że nic z tym nie zrobimy, ja to włożę. W sumie nie wiem po co. Może na początku bym spróbował. Jeżeli pójdzie, to tak, a jeżeli nie, fajnie chcieli zrobić takie, wiecie, cyk, cyk, no ale bez żadnego, bo tam nie trzeba chyba nawet coś przycinać z tego, co ja się orientuję. Natomiast w tym przypadku najlepiej się sprawdzi to, co wam później pokazałem, ten cieniutki taki, no to jest metalowe. To na siłę wcisłem ze sznurkiem, wyciągnąłem, poddała się opona od razu. Tylko wiadomo, że jeżeli macie przebitą oponę, tak jak u mnie było, że w moim przypadku przy Cinturato, no teraz wam tego nie pokażę, bo tutaj nie ma i było przecięcie tutaj, to musiałem po prostu przytrzymać tak oponę, a drugą ręką wcisnąć. No, to Słuchajcie, to jest metal. To wam przebije wszystko. Także przebiłem, wsadziłem sznurek, zakręciłem. Wtedy nawet jeszcze pamiętam, że zapomniałem ze sobą tej... <laughs> Zapomniałem, czy nie wiem, wyciągałem po coś, wiecie jak to bywa, i nie miałem obcinaczki. Ale to nie ma problemu, sznurek sobie wystawał, spokojnie mogłem cisnąć dalej. Także wróciłem, nie było problemu. Natomiast nie chciało mleko uszczelnić, bo już było rozcięta opona była, no, od tych kamyszków. Tutaj w tym przypadku, no wiadomo, że gravelowa opona raczej powinna sobie poradzić tutaj, bo ona tutaj te drobniejsze kamienie, no to przyjmuje tutaj ten po prostu wystający bieżnik. Natomiast jeśli chodzi o tego Stansa, ja tego nie polecę, ponieważ po prostu no, nie zawsze się sprawdzi, tak? No, może to zależy od opon, ja nie wiem naprawdę, ja miałem jedną sposobność, nie chciałbym próbować wielokrotnie, czy na przykład drugi raz próbować. Lepiej nie. Rzadko kiedy bywa tak, że przecinam tak opony. Może to było tylko wina tej opony, nie wiem. Ja po prostu na Pirelli narzekam, nie byłem z nich zadowolony, więc... A w samochodzie mam, także... No ale dobra. Dlatego wam powiem, że jeśli chodzi o to, to no najprostszym to jest tam cieniutki taki metalowy i do tego sznurki różnej wielkości, grubości możecie kupić te stanie. Wkładacie je, wyciągacie, przycinacie sobie strzał. Wiadomo, że jeżeli jeździcie na, tylko nie pchajcie wtedy 6 bar, no bo to też będzie problem, żeby mleko uszczelniło. No ale to jeżeli ktoś jeździ na mleku, to wiadomo, że to jest ciśnienie rzędu 2 atmosfery max. Powyżej to już nie jest tubeless, to już nie jest komfort, więc tak to wychodzi. No później jest gorzej to załatwić, ale ja teraz akurat przeszedłem na gravela, więc nie mam z tym najmniejszego problemu. I tyle, słuchajcie, ja kończę, tylko króciutko chciałem wam pokazać, co tutaj ja naprawdę tak wożę ze sobą. A resztę to mówię, mam tu bidony z tyłu na sobie, jedzenie to mam wpakowane batony, mam tylko w plecaczku i tam kamerę, no bo wiadomo, tak jak teraz nagrywam, a tak to jeżdżę bez niczego. Teraz muszę pomyśleć o jakiejś torbie jeszcze tutaj z przodu. Myślałem teraz jakąś torbę właśnie, muszę coś wykombinować i zobaczymy wtedy. Także ja kończę, słuchajcie, tak pięknie się zrobiło. Dosłownie się prawie zagrzałem, a dzisiaj i padało, i wiało, więc tak to, słuchajcie, jest. Kończymy. Pozdrawiam i do następnego. See ya!